Wszystko się zaczęło dziać. Światłych ludzi było trzeba, by rozruszać wiejsko brać. Wiejski aktyw z rolnikami do roboty wzięli się. Męskie kółka, panie w koła, chętnie porzeszali się. W myj zasady wszyscy razem pokonamy trudne dni. Po wojennej zawierusze pokój już się wszystkim śnił. To poletka doświadczalne, więc dokształcał się kto chciał. Kursy szycia i pieczenia każdy umieć więcej chciał. Gdy żarówki zaświeciły, w ludzi wstąpił nowy duch. Radio, pralka, telewizor, nowoczesność poszła w ruch. Trzeba czynem było zrobić, z łopatami wszyscy szli. Pracowali, poprawiali estetykę swojej wsi. Kiedyś więcej było czasu na wspomnienia dawnych lat. Pracowali ze spokojem i z przyrodą za pan brat. Nowoczesność też wkroczyła, gdy telefon budzi nas, a w garażu jest samochód, zawsze wiezie nas na czas. Zdrowia tylko nam potrzeba, by się cieszyć tym, co jest. Renta nasza, choć skromniutka, ale osiem stówek jest. Więc włodarze naszej gminy mają dzisiaj dla nas czas. Jak co roku na dożynki z wieńcem zapraszają nas. Pierwsze skrzypce w naszej gminie wójt kadencję trzecią gra. On szacunek i uznanie w wioskach okolicznych ma. Estetykę on poprawia w każdej wiosce gminy tej i rzetelnie dzieli wszystkim w miarę możliwości swej. Niech żyje kraj nasz cały, niech żyje nasza wieś, a wójt co rządzi gminą, niech nadal rządzi też. Niech żyje kraj nasz cały, niech żyje nasza wieś, a wójt co rządzi gminą, niech nadal rządzi też.